Potrafi pisać poezję i malować. Aranżować muzykę i tworzyć sztukę. Kto to jest? To sztuczna inteligencja. Powszechnie uważa się, że chłopcom zajmującym się nauką i inżynierią brakuje romantyzmu, ale niektórzy używają oprogramowania komputerowego, aby obalić to stwierdzenie. Ta strona internetowa została stworzona przez programistę dla swojego dziewczyny, aby zapisywać historię ich miłości. Wraz z rozwojem sztucznej inteligencji niegdyś niedostępny romantyzm może być teraz łatwo opanowany przez zwykłych ludzi. Wystarczy wpisać słowa kluczowe, a wiersz miłosny zostanie wygenerowany automatycznie. Mało tego, scenariusze zastosowań sztucznej inteligencji stają się coraz szersze w dziedzinie sztuki. Jak myślisz, ile czasu zajmuje Ci nauczenie się tworzenia tego obrazu? Miesiące czy tygodnie? Odpowiedź brzmi: mniej niż pięć sekund. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Międzynarodowy Instytut Projektowania Uniwersytetu Zhejiang i Alibaba Damu Akademia wspólnie opracowały system malowania sztucznej inteligencji Malowanie A I, który w ciągu kilku sekund może zmienić proste pociągnięcia pędzlem w malarstwo i swobodnie zmieniać style artystyczne. Ponadto Idea Lab Uniwersytetu Zhejiang stworzył również funkcję inteligentnego rzeźbienia pieczęci. Użytkownicy muszą tylko wprowadzić żądany tekst, aby uzyskać ekskluzywny wzór pieczęci. Sztuczna inteligencja dała nowe możliwości tradycyjnej kulturze i sztuce. Posłuchajmy chińskiej muzyki.
吹来灿烂星光，透过了窗台，盘旋连接了那片山川。
Czy możesz uwierzyć, że to piosenka skomponowana przez A I? Od tworzenia melodii i tekstów po śpiew to wszystko zajęło sztucznej inteligencji tylko godzinę. Teraz za pomocą narzędzi do tworzenia muzyki przez sztuczną inteligencję można szybko generować melodię. Można powiedzieć, że sztuczna inteligencja jest wydajnym kompozytorem. Opanowanie umiejętności wymaga uczenia się i ćwiczeń, a sztuczna inteligencja nie jest wyjątkiem. Maszyny muszą wykorzystywać modele głębokiego uczenia do analizy dużej ilości istniejących danych, takich jak obrazy, dźwięki i teksty w ciągu generowania prac. Obecnie wszystkie te funkcje wymagają współpracy między człowiekiem i maszyną. Być może nie musimy martwić, że zostaniemy wyeliminowani przez maszyny. Wiele osób obawia się, że sztuczna inteligencja wpłynie na zatrudnienie. W rzeczywistości przyczynia się do powstania nowych zawodów i branż, takich jak nowe media i interaktywne doświadczenia artystyczne. Sztuka jako wytwór cywilizacji w społeczeństwie ludzkim musi mieć związek z charakterystyką czasu w każdym czasie.
Coraz więcej artystów włącza do swoich dzieł elementy technologiczne i wierzy, że sztuczna inteligencja może dostarczać inspiracji. Pojawiają się też wątpliwości. Czy dzieła sztucznej inteligencji mogą być sztuką? Czy jej prace wyrażają emocje? Podziel się swoją opinią w komentarzu.